Nazywam się Michał Przybysz, jestem łódzkim restauratorem, jestem szefem kuchni, kucharzem, sushi masterem, ojcem wspaniałej dwójki dzieci, mężem. Witam. Droga, którą przebyłem do miejsca, w którym jestem dzisiaj, była różna. Ciekawa, trudna, sporo wyrzeczeń, ale sporo też nagród, więc tak jak mówię, była różna. Na pewno poświęciłem dzieciństwo mojego starszego syna, gdzie poprzez rozwój firmy i samokształcenie siebie i swój rozwój nie uczestniczyłem w jego dzieciństwie, bo gdy wychodziłem z domu, to on jeszcze spał, gdy wracałem do domu, on już spał, więc to jest chyba to, co mnie ominęło w życiu. Ale dzięki wytrwałości i miłości, no, jesteśmy nadal wszyscy razem. Rodzina nie jest ważna, bo rodzina jest najważniejsza. W tych latach, w których ja zaczynałem pierwsze kroki stawania się restauratorem, rozwijania swojej firmy, działalności, nie było wsparcia z zewnątrz, coachingu, kogoś, kogo można było posłuchać. Przynajmniej ja nie znałem, nie miałem dostępu do tego. Sam ze sobą, rozmowy z żoną, to było bardzo dla mnie dużym wsparciem. I rozmowy sam ze sobą, które przeprowadzałem, ale no dzisiaj jest inaczej. Dzisiaj naprawdę można stosować wiele, wiele coachingów, <laughs> mając tą wiedzę i znając tą wiedzę. Wtedy zdecydowanie nie popełniłbym kilku błędów, inaczej bym podchodził do tego, mniej na pewno chłodnym okiem. Zrobić dwa kroki w tył, przyjrzeć się problemowi, dopiero spróbować go rozwiązać. A wtedy było całkiem inaczej, bardziej chaotycznie. Prosty przykład. Kiedyś wybuchałem często agresją, tupałem nogą, że nie po mojej myśli, nie jest tak, jakbym chciał. Uważałem, że krzyk to jest rozwiązanie. Krzyczałem na pracowników. Czasami używałem słów niecenzuralnych, nie obrażałem ich nawet. Dzisiaj podchodzę do tego całkiem inaczej. Przyglądam się temu, rozmawiam, próbuję rozwiązać problem, próbuję wejść w ich buty, utożsamić się z nimi, spojrzeć na to z ich punktu widzenia i dopiero podjąć jakąkolwiek decyzję.
Na pewno samorozwój spowodował tą zmianę. Coaching, obserwowanie, słuchanie innych ludzi mądrzejszych ode mnie, którzy mają coś więcej do pokazania, do powiedzenia. Bo można słuchać ich, a można ich słyszeć, więc to są też dwa różne sposoby słuchania i słyszenia. Aczkolwiek odpokutowywałem to, jechałem do domu i często pojawiały się łzy, że wiem, że źle zrobiłem, ale to była reakcja w emocjach, a nie powinno tak być. Tak jak dzisiaj podchodzę do tego, bez emocji podchodzę, ale staram się wejść, tak jak mówię, w buty pracowników, kogokolwiek, kto ma problem, utożsamić się z tym, spojrzeć z jego strony i rozwiązać ten problem. Aczkolwiek nie biorę tego problemu na siebie. Jestem trochę też jak taki dziurawy kosz, mogę powiedzieć, że przepuszczam przez siebie, zostawiam to, co jest wartościowe sobie, a resztę śmieci wyrzucam z siebie, przepuszczam po prostu. Oczywiście, że tak. Jak się dowiedziałem o tej aplikacji, o tym co Piotr tworzy, to no, myślę, że to jest idealne narzędzie na dzisiejsze czasy, na problemy, jakie się pojawiają wśród ludzi. Także jest to świetne narzędzie. Podejrzewam, że nie jednej osobie pomoże i rozwiąże problem. Piotr przez cały czas, odkąd się znamy, zdobywał tą wiedzę, będąc terapeutą, mając kontakt z różnymi ludźmi i obserwując ich, ucząc się. Także jego doświadczenie jest naprawdę spore. Ja, mając jakikolwiek problem, powierzyłbym siebie w jego ręce. Zdecydowanie tak. Co mogę powiedzieć, to ja nie da się świata zrobić idealnego, ale jeżeli każdy z nas się postara o to lepsze jutro, ten świat naprawdę będzie coraz piękniejszy. Mi dużo daje to, że ja się rano budzę i widzę wschód słońca i ja się z tego cieszę. Nawet jak nie ma wschodu słońca, bo są chmury, takie dzisiaj pochmurna pogoda, to ja się cieszę, że pada deszcz, że rośliny będą, nie muszę ich podlewać. Mam czas wtedy dla siebie, dla rodziny. Ze wszystkiego można czerpać radość. Bardzo się cieszę, że biorę udział w tym projekcie, że mogę wesprzeć Piotra i jego działalność w tym kierunku, co robi.